Serdecznie, z tej strony ja, Kuba, i dzisiaj sobie gramy w, w mafię. No każdy, kto lubi Friends, wie, co to jest. I przywitajmy Lenę. Halo, Lena, jesteś?
Cześć.
I Antka.
Um, Kuba, o co chodzi z tym trybem?
Jakim trybem są? Sam nie wiem.
Bo jakiś nowy tryb. To jest klasyczna mafia, Lena.
My jesteśmy... Ej, bo ja siedzę koło Antka. Mówimy, kim jesteśmy?
Mm. I'm not... Uh, mi też. My, e, e, my, mimo.
Dobra. Wy nie wiecie, kim jestem.
Mafia.
Nie.
Na Kubę! Kubę!
Nie, wiecie, kim jestem? Detektywem.
Mm. Ja jestem detektywem.
Ja na tą dziewczynę.
Mm.
To są dwa detektywy chyba.
O.
Slay, Lena.
Jestem detektywem.
Slay.
Czy to?
Ej, co oni chcą mnie wyeliminować?
To cię to dawajcie. To cię to.
A dlaczego?
Bo tutaj ty mnie mówisz.
Jak dziwnie. Ty też dziwnie mówisz i głosujemy na ciebie. Mix został wyeliminowany.
To jest minus.
Milks?
Dobra, ochroniłeś się.
An
O, Kuba.
Antek, nienawidzę cię.
Ale to nie ja!
To ty!
To nie ja!
To ty!
Ja jestem detektywem.
I teraz przed ciebie taki legendarny odcinek będzie, że będę cały czas na lobby stać i cię obserwować.
Ale to nie ja! Mafia zabiła co cię to?
No właśnie. I, i cały odcinek, widzowie, jak na event, na,
I Igor. Nie, ty typiarko, na tą typiarkę to na ciebie głosuje. Ona cię wyeliminuje szybko.
jak pamiętać, słuchajcie, dzisiaj jak na evencie wy, jak to było, jak to było, e, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy lesie, jak na podłodze leżałem martwy, to teraz siedzę w lobby i cały czas czekam, jak się skończy runda.
Nie.
Przecież
Lena jest mocną. Co? Ty mu...
Ale ty jesteś mafią.
Jak ja, jak ja jestem detektywem?
Ja nie wiem, komu wierzyć.
No nie, bo...
Jakiś bałwan i nie wiem kto.
Ja byłam mafią.
Wiedziałem.
No.
Ja byłam detektywem.
Ej, wy to rozumiecie, że następny odcinek pojawi się w Sylwestra?
No i a wtedy co robimy? Jaki odcinek?
E, Sylw...
Klasyczny, klasyczny, klasyczny.
Nie wiem, jaki odcinek, ale słuchajcie, już drugiego stycznia zaczynamy naszą serię na Brookhaven. Będzie Lena, Antek i Olek. I jeszcze chyba Marcelina, nie wiem.
Wiemy, jakie postaci będą? Powiem wam tylko tak. Będzie ciekawie.
Ja jestem zwykłym.
Ja też cywil. Cywil jestem.
Cywil, ja jestem cywilem.
Ja też cywil. Tura doktora.
Ej, Lena na początku mówiła, że ona jest tą. Ona jest detektywem, a nie cywilem.
Na początku, ale to była druga runda. Tamta poprzednia runda, to było w poprzedniej rundzie.
Cza...
Tak mam.
Nie wiem.
Chyba zginęłem. Ja umarłem chyba. Ja umarłem. Ja czuję, że umarłem.
Która szeryfa?
Ja czuję, że umarłem, powiem wam szczerze.
Umarłem.
Umarłeś?
Tak.
Nie myślę. Tak, Jędruś Junior dwa. Co?
Dawajcie.
I z... Kto? Jak podejrzewasz? Ja nadaję na It Franek.
Dawaj bałwanka. Na, na bałwanka albo na Lenę, bo ona jest siostrą.
Da... Nie... A jest bałwanek. Jest ej, it...
Lena.
Igor, Igor, Igor. Igoro.
Igor albo ten.
I Franek.
Dawida. Ten obok ciebie po lewej.
Dawid? Dawid, on na mnie głosuje. Dever.
Czekaj. D, A, W,
Dever. On chyba był Dever. Nikt nie został wyeliminowany, czyli głosy chyba dwóch osób były takie same. Tyle samo liczby. To kto mógł być?
Co tu się dzieje?
Ja widziałem tak, że na tego Devera leciały głosy i na tego Igora. O, nie przeżyłem, nie przeżyłem.
Nie, ty jesteś, zabił cię.
Tak, umarłeś.
No, wiedziałem, że tu ten koło ciebie Dawid. Dawid.
Ale to jest Dawid.
Spamuję W, A, W, I, D.
Ej, kto jest mafią? Wiecie, kto jest mafią?
Dawid, Dawid.
Dawid, Dawid.
Spokojnie, Dawid, Dawid, Dawid.
Ale tu nie ma Dawida.
I
Nie, ten gościu wyszedł z gry. Ten gościu wyszedł z gry, a nie jest jako pierwszy.
Dawid i Smakia.
Delever. To on chyba.
Milk!
Jaki Milk?
Nie, Delver, Delver. To Delver.
Delver. To on.
Dawid, ja nie kumam w ogóle.
Żeby Sigma Develop?
Nie, nie, ten drugi koło jego.
Delver.
Ej, jak to wyłączyć?
I
Muszę się zresetować.
Jak zresetować?
No bo te głosy, bo ja głosowałem. Nie mogę tego wyłączyć. Ej, zlagowana gra. O dobra, w końcu się wyłączyło. Teraz Lena powie... Nie. Ej, ale kto chciał mnie wyeliminować? Powiedzcie.
Dawida! Na Dawida!
Devi...
On jest mafią.
Ale on chyba wyszedł... Nie ma żadnego Dawida! To jest Dawid!
No,
Ale on jest wyeliminowany! Delver! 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 Zostaw tego Franka!
Delver, nie Franek!
Delver!
Delver! Delver to mafia, uwierz!
O ten, co głosujesz na niego! Pisz!
Nie
Cały czas Delver!
Delver!
Nie, bo oni chcą tego Franka wyeliminować!
Delver!
It's Franek! Cały czas it's Franek!
Nie! Delver! Delver! Jest!
Jest! Jest!
Jest! To była mafia! Mówiłem!
Ale kto był drugą? A nie, to jest, nie jest pokazane.
Grę, tak?
Ja jestem.
Wow.
Dobra, nie mówimy sobie roli teraz. Nie mówimy. Dobra.
Matko.
Dobra, widzowie, ja się stresuję troszkę.
No, a kto by się nie stresował? Powiedz mi, kto by się nie stresował? Przed grą, którą możesz za chwilę umrzeć.
Stresik jest, stresik jest.
Ale na przykład jak umrzemy, to nie mówimy, kto na przykład wyeliminował kogo. Dobra?
Tak. I w ogóle nie, i w ogóle ten. I w ogóle nie mówimy ten. Dobra, nie mówimy.
Dobra, dobra. Zapoznałem się swoją rolą. Ale też chyba sobie ustalmy tak?
Dobra. Ty dziwnie mówisz?
Nie, ja po prostu...
Nie skreślasz od razu.
Co? Ej, bo ty cały czas oskarżasz mnie.
Umarłem!
Umarłeś?
Tak.
Kto to? Co za cham mi to zrobił?
A skąd ja mam wiedzieć?
A skąd my mamy wiedzieć, Antek?
Tylko to jest najgorsze, jak chcesz tą mafię znaleźć, to każdy ma otwarte oczy, przypominam. Nika i Jędruś umarli.
It's Igor.
It's Igor? Igor. Igor.
No, it's Igor.
Igor al, albo ten koło Leny.
Igor. Ej, dlaczego jestem zabity? It's Igor.
Ten koło Leny. Ten koło Leny pewnie.
Medzkas?
Igor albo Berber. Ja zagłosowałam na tego Igorka.
Ja, ja na Igora, Igora, Igor.
Igor.
Dlaczego ja cały czas na siebie? Ej, bo mi cały czas pokazuje, że ja na siebie głosuję. Jest Franek! Ej, jak wy czyta... Jak wy te it z, z czytacie? Bo ja it czytam to. Ja... O, umarłem!
Widać. Nie widziałem, sorry, Kuba, że ci
Lena, mów szybko! Możesz teraz mówić.
Co?
Mów, kim jesteś!
Detektywem.
Ja też byłem. Ale mów na serio.
Już na sobie nie mówi.
Ale już odpadliśmy, Antek, obydwoje.
Ej, chyba członek mafii odpadł.
Ała.
Ej, bo, bo oni głosują na mnie.
Lena odpadnie.
Nie.
To mnie odpadnie.
Jest tutaj... Ten Igor na ciebie głosuje. Lila.
No nie, ja i tak pewnie przegram.
Tam typiarę obok.
Ale tutaj...
Jeszcze mam szansę na typiarę obok.
Ej, wiecie, że ja byłam mafią i was obu zabiłam.
Oni głosują jeszcze na Delvera. Milks.
Ja byłam, ja byłam mafią i was obu zabiłam.
Dzięki, Lena. Wiemy, że ciebie zabijemy później.
Nie, Kuba, sojusz na Lenę. To jest
Tak, sojusz na Lenę. Ale dlaczego ty nas zabiłaś?
normalnie.
Ty...
Mamy przewagę. Głosujemy na ten, na podwójne kłopoty. To może my będziemy razem. O nie.
Lena, ale dlaczego ty nas zabiłaś, a nie innych? Tylko nas.
No bo były bekony, to opiekuny są podejrzane, to ja wiem.
A i dobrze cię wyeliminowali. O, nie siedzę koło jej. Matko, muszę być nim.
Detektyw.
Detektyw.
Na Lenę, na Lenę.
Antek.
Lena.
No.
Czas mafii. Nie eliminujemy się, o, oczywiście. Antek, ty nie, nie. O, umarłem.
Lena.
Lena, mów.
Serio, nie, Lena dla mnie.
No Lena, kto inny?
Dla mnie Lena.
Ja nie jestem.
Jesteś! Siedziałaś koło mnie.
Czemu nagle od razu Kuba umarł?
I to właśnie dziwne.
Ja jestem...
Lena.
Nie, nie
I to właśnie dziwne.
w tej rundzie.
Tylko to jest bardzo dla mnie dziwne, że jak coś, to na początek ja odpadam.
No zawsze.
A później się wszystko toczy dalej beze mnie.
Ej, mnie tutaj wydają, to jest git.
To właśnie jest takie dziwne, że ludzie mnie eliminują na początek.
Lena odpadnie.
Dwa, dwa głosy, bo tutaj nad głowami są.
Wiem. Ej, na mnie nie ma żadnego.
Dziewczyny tam się na siebie eliminują. Głosują. Likantor.
Ona była na plan, czarna. Lena. Jak teraz mnie byś wyeliminowała, to to byś była ty.
E, Lena jest czerwona. Lena jest czerwona. Tylko nie wiem dlaczego.
Byłam przez chwilę, ale nie wiem, ale nie jestem mafią.
Ale ty jesteś czerwona. Widzowie, widzicie to? Lena, ja wyślę na grupę materiał i zobaczysz, że ty jesteś czerwona. No,
No ja wiem! Ja co chwilę jestem taka czerwona!
no ale nie chodzi o kostium. O całe ubranie.
Ej, dziewczyny siebie eliminują, bo wątpię, najpierw jedną wyeliminuję dziewczynę.
E, blondi czy brąz? Bo to jest blondi i brąz. To blondi wyeliminujcie.
Ej, może to ten Delver?
Delver? No dużo głosów na niego leci. Dużo głosów na niego leciało.
Boję się, boję się. Boję się. Jest! Nie umarłem.
Teraz te dziewczyny się świecą mi na czerwono. <gasps> Ja już wiem, kto jest mafii. Nie wiem, ale to chyba one. Te dwie dziewczyny. Te, co się kłóciły i głosowały na siebie. To chyba one są. Eee...
Już jestem!
To chyba te dziewczyny. Lena odpada. Te dziewczyny.
Dobra.
Ej. Dwa na Delvera. Jeden na te, na to. Te dwie dziewczyny chyba koło siebie są. Nie wiem.
Antek się rozłączył.
Tak?
Antek się rozłączył.
No dobra. Jest Delver umarł.
Ej.
Umarłam.
No właśnie tak zobaczyłam, że umarłaś. Ej, czuję, że to teraz Antek. Czuję tak na serio, że to Antek. Dla mnie to Antek. Bo on mógł... Nie wiem, nie wiem. Dajcie mi wszyscy spokój. Antek, Antek to jest. Ja to widzę.
Ja byłam detektywem.
Ja też byłem.
Mm.
Tak, chyba są po dwa.
Matching.
Slay!
Halo?
Antek, mów!
Halo, nie byłeś mafią i my to wiemy.
Jak?
No bo wyeliminowałeś Lenę.
Nie wyeliminowałam Leny.
To kto wyeliminował?
Ja tylko tego.
Są chyba dwie mafie.
No ty.
Ta Milk jest mafią, bo zabiła tą dziewczynę.
Mówię, ja nie byłem.
Dobra, szacun, szacun.
Ale ja wiedziałem, że to ona, bo ona była tak cicho.
Tak, no właśnie też na nią nie zwróciłem uwagi. I właśnie to mnie tak zastanawiało. Bo, bo na każdego zwróciliśmy, wiecie, e, uwagę na te dwie dziewczyny, na tego Delvera, a na nią nie.
Ona po- była podejrzana.
I to było bardzo dziwne.
Lena, widzisz, to nie ja byłem.
Teraz Lena, uważaj, bo za to, co powiedziałeś, możesz, wiesz.
Możesz?
Mam siedemnaście procent, żeby być mafią.
Co?
Mam siedemnaście procent, żeby być mafią.
Jesteśmy razem. Jak ty mówisz coś na tyłu,
O, nie ży- y, żyję, żyję.
ja? Ej, ale mi bije serce. Że
Ej, to jest dziw... Umarłeś!
ja, ty umarłeś. Lena!
Ej, powiem wam szczerze, ostatni raz gramy w tą grę. Dlaczego ja zawsze pierwszy umieram? Powiedzcie mi.
To jest podejrzane. Ja zrobię na serwer następnym razem, ale to jest...
To jest bardzo dziwne. Ej, no powiedzcie mi, czy to jest sens, że jako pierwszy albo drugi, albo trzeci umieram?
Lena, powiedz mi tak. Ja, jaką, jaką, jaką ty osobę
Bo słuchajcie, ja nie byłem ani raz w finale.
Ej, nie, Lena to dziwnym głosem. Jest...
I ja to mogę rozpoznać w innej grze, w Amongusie. To jest łatwe.
No, zamówię.
To jest bardzo łatwe, to jest bardzo łatwe.
Czemu na mnie wszyscy?
Kim byłeś?
Ja głosowałam na tą, co na ciebie głosowałam.
Tylko kto głosował na Ant... Ta brąz... Lena! Lena! Już wiemy, kto to jest.
Umarłam.
Brązowa i blondi. No.
O. Dobra, dawaj, dawaj, bo Lena ma... Coś... Ja jeszcze ani razu nie byłem.
Ale co? Ja też nie byłem, nie byłem.
Ale ja... Co rundę mi się zwiększa szczęście.
Nie, mi się w ogóle, w ogóle mi się nie szczęścia, bo ja miałem ostatnio siedemnaście procent. No co zrobimy teraz? Ja chcę być mafią, bo to będzie ostatnia runda.
Ja też.
Chociaż ja chcę być mafią raz. Nie, nie jestem mafią.
Super detektyw.
Ja też detektyw.
Umarłam.
Umarłaś?
No?
Ciekawe, jak to cię zabił.
Co?
Ciekawe, jak to cię zabił. Nie wiem. Ja tak zgaduję między tymi dziewczynami. Lila. Ja tak głos...
Ja...
Na Labubu.
Nie głosuję.
Labubu. Gło...
Co za... Ej, nie na co cię to? Dawaj na mieć... Na misiaczka.
Nie. Daj na Labubu.
Dawaj, na misiaczka.
Na Labubu.
On coś jest za cicho. Nie żyjesz chyba.
Który?
Weź lepiej na misiaczka koło ciebie.
Naprzeciwko mnie.
Ja zaraz dołączę.
Dobra, głosujemy cały czas. Cały czas. Nie pod... Nie umarłem! Wiecie, kim byłem? Mafią. Ale ja na ciebie nie wyeliminowałem.
Mafią.
Ej, Slay!
Wyeliminował.
Antek, bo ja wyeliminowałem Milks. Dobra, dziękuję wam widzowie za ten odcinek. Pa!